WSP to nie skrót od Wyższej Szkoły Pedagogicznej, to wakacyjny spis przesądów w RMF FM w mieście muzyki. Dowiesz się dzięki niemu, jak głęboko tkwią korzenie różnych naszych, tak to nazwijmy, zabobonów. Otóż w wielu miejscach świata uważa się za bardzo nieszczęśliwe przechodzenie pod drabiną. Niektórzy dodają jeszcze słupy, które swym rozstawieniem przypominają drabinę właśnie. Przechodzący pod drabiną ma ściągać na siebie nieszczęście, a są to bardzo, bardzo głęboko zakorzenione przesądy. Otóż wiele ludów pierwotnych wierzyło, że głowa jest siedzibą ducha opiekuńczego, takiego swoistego naszego anioła stróża. Przechodzący pod drabiną, ale także pod niskim dachem i temu podobne, miał owego ducha denerwować i powodować, że ograniczał on swoją pozytywną moc. A od czasów Pitagorasa trójkę uważano za świętą liczbę, symbolem jest jej trójkąt. Drabina oparta o mur tworzy trójkąt, zatem sferę świętą, której nie wolno było naruszać.